Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to już trzeci odcinek z gry I Love Hue. I dokończymy sobie dzisiaj ten symbol. I może zaczniemy następny, nie wiem. Ojej. No, ponieważ gierka mi się bardzo spodobała. I ona będzie bardzo często się pojawiać. Przynajmniej na początek. Tak jak mówiłem, wszystko może się zmienić. Czekaj. Ta seria mi się bardzo podoba i jeżeli wam się też podoba, to zostawiajcie te łapki, bo ja chcę wiedzieć, czy wam się podoba seria, czy nie. To jest bardzo naturalne chyba, że ja chcę to wiedzieć. Aj. Okej. W ogóle taka ciekawostka o moim kanale. Ten kanał powstał w tajemnicy przed moją mamą, ale teraz moja mama mnie subskrybuje. A ja na komputerze mam, nie wiem czemu, konto mamy. Dzięki czemu mogę weryfikować, mogę sprawdzać Co to jest? Dzięki którym mogę właśnie sprawdzać komentarze u siebie nie tylko na swoim koncie YouTube'owym, ale też na mamy. Nie, nie będę żadnych dziwnych rzeczy wchodził. O, moje ulubione chyba mój ulubiony typ leveli. W ogóle to co sądzicie o moim kanale? Możecie napisać, tylko proszę, nie piszcie żadnych hejtów. Hejtów, jeżeli... Tylko nawet jak wam się nie podoba, to napiszcie swoje zdanie, nie hejtując. Wyraźcie swoje zdanie, nie hejtując. I powiedzcie ewentualnie, co mógłbym zmienić w tym kanale, bo ja chcę, żeby mój kanał podobał się innym ludziom, no bo co to jest za kanał, jak nikt tego kanału nie lubi, no. Ja nagrywam na YouTube, żeby dostarczać wam, żeby dostarczać tobie, drogi widzu, rozrywki. A jak nie podoba ci się to, co ja nagrywam, no to nie dostarczam ci rozrywki. Czyli nie spełniam swojego celu. Nie, to nie tu. Okej. Tak, to jest tutaj. Co ja właśnie chciałam zrobić? Okej.
No i co mogę w swoim kanale zmienić, żebyście byli zadowoleni. A jeżeli wam się podoba, to będzie po prostu, jeżeli przecież wam się podoba mój content, to będzie mi miło. W ogóle to chciałbym wam powiedzieć taką ciekawą rzecz jedną, że ja mam taki kanał z trzema filmikami Aleksander Lenovo ThinkPad. Wszystkie te filmiki są kręcone w realu i są tam, jest tam, nie pamiętam już nawet jakie koty. Będę musiał sam sobie wyszukać, bo nie pamiętam, co tam nagrywałem bez kitu. Nie zbyt polecam, ale jeżeli chcecie zobaczyć, chcecie tak zweryfikować, co ja tam nagrywałem, to zapraszam. O. Odcinek będzie wrzucony prawdopodobnie w środę. Być może gdzieś na lekcjach, ale raczej nie. Chyba zrestartuję level, bo nie pamiętam totalnie, co to było. To był... Będę go szukał.
Przestrzeń. W ogóle jeszcze takie pytanie do was. Czy słuchacie K-popu? Bo ja słucham K-popu. Nie wiem tylko Blackpink. No ale wiecie, Blackpink to też K-pop. Bo ja na przykład Blackpink bardzo lubię. Nie. Boże, zacząłem krzyczeć z powodu czegoś, co mi się przypomniało. Nie wiem, czy wy też nagrywacie i czy zdarzają się wam takie momenty. A ja ciągle tak mam. <laughs> Boże, to najgorsze uczucie świata. Bo tak bardzo ci się chce śmiać i chcesz to powstrzymać, bo nie chcesz, żeby się chichrał na filmiku szalenie, ale ciężko ci to powstrzymać i ostatecznie się wychichrowuje. Co? Przecież nie ma takiego słowa jak wychichrowuje. I się bardzo zaczynasz się chichrać. Potem meka jest. Ja na przykład ciągle tak mam, chociaż udaje mi się często powstrzymać ten śmiech, ale nie zawsze. To jest już przedostatni poziom tego symbolu. No nie, dalej się śmieję. Na TikToku widziałem taki <laughs> filmik. Ukryty włoski tekst. Nawet nie będę wam mówił, jak on brzmi, bo wy też zaczniecie normalnie tutaj eksplodować. A ja jednak chcę, żeby wszyscy moi widzowie, żeby nikt nie ucierpiał na moich odcinkach. Bo jak ktoś ucierpi na moich odcinkach, to będzie słabo. Nie będę wam tego mówił, bo jeszcze poeksploduje.
Eksplodujecie? Tak się mówi? Ej, ja nie wiem. Boże, to było takie głupie. Czemu ja tak ryczę teraz? Boże, co to było? Jeżeli byście chcieli się mnie zapytać, to proszę się mnie nie pytać. Ponieważ I don't know. Co może być tutaj? Dobra, anyway, później się dowiem. Aha. I przeszliśmy ten symbol. Ale może nam się uda przejść jeszcze liderstwo całe? Ale to po cięciu, ponieważ mam sprawę. Dobra, już.
Już mogę nagrywać powrotem, dlatego... Nie, to nie tu. To tu. I w ogóle w jakiej części Simsów graliście? Bo ja grałem w sumie tylko w trójkę i czwórkę. Jest ze mną ktoś, kto grał w jakąś starszą część Simsów? Jeżeli jesteście, to powiedzcie. Zasygnalizujcie. Ja mam wielkie sentymenty do trójki. Zacząłem w nią grać, jak się pojawiła czwórka. Mieliśmy wszystkie dodatki. Myślałem, że to dlatego, że nas nie było na czwórkę, ale okazało się, że tata po prostu nam ściągnął po piracie. Dlatego ja nie wiem, czemu nie ściągnąłem czwórki od razu. To były czasy jej powstania. Jeżeli graliście, to powiedzcie, jakie są wasze doświadczenia, bo ja jedyne, co mam związanego z dwójką, to wiele filmików obejrzanych u Merty. Serdecznie polecam ten kanał, jest o Simsach. Jest taka seria, nie nagrywa już jej zbyt często. Już nie jest ta seria regularnie. Ale w zeszłym roku pojawił się nowy odcinek. Są na błędy w tłumaczeniach Simsów. Polecam sobie oglądać, bo można naprawdę bez końca. Przynajmniej ja mogę.
Ja gram aktualnie tylko w Simsy 4 na Xboxie z Game Passa. Z Xbox Game Pass Ultimate. Ale ja bardzo chcę grać w czwórkę. Znaczy w trójkę. No bo to jest jednak pierwsza część Simsów, w którą grałem. I nigdy mnie nie puszczą sentymenty do niej. Poza tym to jest bardzo przyzwoita część. No może oprócz tego, że w Simsach dwójce poprawiono błąd z tym, że makaron z serem, mac and cheese, został przetłumaczony na hamburger z serem i prawdopodobnie się to skojarzyło z McDonaldem tłumaczom. Dlatego tak to przetłumaczyli. Jednak zastanawia mnie to, dlaczego w Simsach trójce jest znowu ten sam błąd. Czyżby to byli zupełnie inni tłumacze? Swoją drogą to jak grałem w trójkę, to myślałem, że to się samo tłumaczy tak magicznie. Może coś pokombinuję, żeby ją zdobyć na komputer. A napiszcie, która jest wasza ulubiona część Simsów.
Ja akurat czwórki za bardzo nie lubię. Bardzo drogie są dodatki. Simowie bardzo plastikowo wyglądają. Tak strasznie dziwnie. Mam nadzieję, że będzie sporo fanów trójeczki, że nas jest chociaż, nie wiem, więcej niż 5. Bo zauważyłam, że trójeczka nie jest zbyt lubiana wśród simowej społeczności. Przynajmniej takie jest moje odczucie tego. A to jest według mnie jedna z przyzwoitszych części Simsów. No, to jest jedna z przyzwoitszych części Simsów według mnie, no bo tych błędów w tłumaczeniu już nie jest wcale tak w tłumaczeniach. Mój Boże. Nie jest też tak znowu dużo. O, zapomniałam w ogóle, że ta opcja jest. Poznaliśmy ją chyba w drugim odcinku. A ja już o niej zapomniałem. No może w pierwszym, ale i tak.
Nie mam pojęcia, czy jeszcze kiedyś zagram w trójkę. Mam nadzieję, bo kurczę, moja ulubiona część Simsów. Ja kiedyś, nie wiem, chyba u koleżanki grałem w dwójkę albo nie wiem. Kiedyś w każdym razie miałam okazję spróbować i nie wiem, czemu ludzie tak lubią tą dwójkę, przepraszam. Nie rozumiem tego, bo co? To. Hehe. No jest! Przejdziemy sobie jeszcze ten poziom. Ciekawe, czy się jeszcze zwiększy ilość tych poziomów na jeden symbol. Oby nie. Myślę, że to będzie ostatni poziom w odcinku.
I w ogóle to jeszcze takie pytanie. Czy polecacie mi zainstalować sobie starsze części Simsów? Wiecie, dwójkę i tą pierwotną. One obie powstały w ogóle, zanim ja się urodziłem. Ale może zrobiłbym to, zanim jeszcze, może zrobiłbym to i próbowałbym zagrać w to. Spróbowałbym w to zagrać. Łatwo się wydaje poruszać. To też się wydaje poruszać. To wszystko się wydaje poruszać. Co? Ale super. Może jak już przeniosę swój kanał na komputer, to też spróbuję tam zainstalować te starsze części Simsów i spróbować w nie zagrać. A tymczasem cześć, pa pa, pa pa!